Ja tylko powiem jeszcze jedną ciekawostkę o Majku. Wyobraźcie sobie, że w Krakowie jest AGH, to pewnie wiecie, i ten człowiek to jest konkretnie profesor od growth hackingu.
Tak.
Niesamowite, że żyjemy w takich czasach, że jest gość, który wychodzi i mówi studentom, jak mają growth hackować.
Tak, a później mówię, że coś takiego jak growth hacking nie istnieje i to jest po prostu sprzedaż i marketing. I cytuję książki sprzed 30 lat.
A, no to wtedy już z dziekanem masz do porozmawiania.
Dokładnie.
Okej, no to zostawiam cię z publicznością. Powodzenia.
Dzięki. 1 czerwca 2009 roku, punktualnie o godzinie 19:30 z słonecznego Rio de Janeiro do romantycznego Paryża wyrusza lot AF447 i na pokładzie Airbusa wszyscy czują się w miarę bezpiecznie. Airbus A350 jest uznawany za 330 jest uznawany za najbezpieczniejszy samolot. Za sterami siedzi doświadczony kapitan. Jest jeszcze specjalny taki system fly-by-wire, który koryguje nagłe ruchy pilota, żeby przekształca je na sygnał cyfrowy, z analogowego na cyfrowy i z powrotem. Niestety realizuje się jedno z praw Earla Weinera, mówiąc o tym, że urządzenia cyfrowe korygują wiele drobnych błędów, tworząc miejsce na jeden duży błąd i cała załoga i pasażerowie giną. Natomiast my w marketingu mamy mniejsze, spokojniejsze katastrofy. Nie jest to tego kalibru. My po prostu wysyłamy maile, nie? Wysyłamy SMS-y i tego rodzaju rzeczy. Dodatkowo w działach marketingu mamy taką wieczną instytucję praktykanta w dziale marketingu, który jak coś zrobimy niepoprawnie, to zawsze możemy na niego zgonić. Tak zrobiło chociażby HBO po jednej felernej wysyłce. Niektóre wpadki, fuck-upy, są małe, niektóre mają większy kaliber. Na przykład taki Elvis, czyli proces wdrażania SAP-a w Lidlu, Elektronische Lidl Warenschaft Information System, który kosztował jedyne 500 milionów euro, zaangażował z organizacji 100 najmądrzejszych osób, aby po 7 latach dojść do wniosku, ty, może nie wdrażajmy tej technologii do automatyzowania czegoś. Automatyzacja komunikacji z klientem, bo o tym rozmawiamy na Marketing Automation and Tools, nie jest łatwym zadaniem. Tam połączenie tych grafów można zrobić sobie krzywdę. Dlatego ja jak przygotowywałem prezentację, to tak stwierdziłem, że na początku wezmę różnego rodzaju fuck-upy i będziemy się śmiać przez 18 minut. Kolega powiedział, że tutaj trzeba być merytorycznym, a wiedziałem, że i Marcin, i Grzegorz będą pokazywać narzędzia, dlatego ja się bardziej skupię na tej personalizacji.
Musi być cyferka. 71% konsumentów oczekuje spersonalizowanej komunikacji według raportu McKinsey'a, a jednocześnie 76% ankietowanych jest zirytowanych, jeżeli do nich nie dochodzi. I personalizacja nie jest łatwym zadaniem i tam naprawdę można popełnić różne śmieszne błędy. Natomiast co to jest ta właściwie personalizacja? Taka porada eksperta ze sceny personalizuj doświadczenie klienta dla mnie brzmi jak instrukcja narysuj sowę. Wiecie, jak się rysuje sowę? Najpierw rysuje się dwa kółka, a później rysuje się całą resztę sowy. I stwierdziłem, że proces personalizacji doświadczenia klienta i automatyzowanie tego procesu jest troszeczkę bardziej skomplikowany i pogszperałem, znalazłem taki koncept, taki framework, który nazywa się krzywa dojrzałości personalizacji. To jest taki jak lejek marketingowo-sprzedażowy, tylko mniej popularny i wiele firm różnego rodzaju takie krzywe dojrzałości personalizacji publikuje. Mówi, że najpierw biegamy, później jeździmy na rowerze. I wziąłem ten warsztat i nim się z wami dzisiaj podzielę. Na samym początku krzywej dojrzałości są kampanie masowe, czyli kampanie, które kierujemy do jakiejś określonej grupy naszych odbiorców. Co może pójść źle? No, coś może pójść źle, dlatego pierwsza porada ekspercka: nie testujcie na produkcji, ogarnijcie sobie staging. Druga, która wydawałaby się równie oczywista, to czytajcie to, co wysyłacie. Bo nawet takie marki jak Apple, które jest wielbione przez wielu marketerów, zdarza im się przeprowadzić na przykład wysyłkę update'u regulaminu, w którym to informują, że umrzecie w tym roku. Tu jest tak in event of your death, coming later this year, jakbyście tutaj nie mogli doczytać. Tak, każdy umrze w innym momencie, a to była kampania masowa, natomiast wspierając się wyżej po tej krzywej dojrzałości, mamy kampanie triggerowane, czyli takie klasyczne automatyzacje. Wydarza się jakiś event i wysyłamy jakąś wiadomość. Jak ja wdrażam systemy marketing automation od dobrych kilku lat i zawsze byłyby problemy z tymi eventami, natomiast teraz jeszcze 46 dni i wszyscy będą musieli przejść na GA4, a tam ta konstrukcja tego systemu analitycznego jest dużo bardziej zbliżona do systemów CRM-owych, czyli mamy obiekt użytkownika i jego cechy, i event, i jego propertiesy. Czyli coś się dzieje, jakiś event i robimy akcję. Na przykład ktoś zadaje do naszego chatbota pytanie, a my odpowiadamy, że super. Tylko nie zawsze i musimy przemyśleć, jak ta akcja może wyglądać, bo Tak jak w przypadku PayPala możemy zrobić sobie kuku. Wspinając się wyżej po tej krzywej dojrzałości personalizacji, mamy coś takiego jak dynamiczne pola, czyli pewne zmienne, które umieszczamy w dowolnej wiadomości wysłanej do odbiorcy. Taki klasyczny cześć Mike. I tutaj nawet najwięksi potrafią popełnić drobny techniczny błąd, nie zamykając odpowiednio zmiennej. Taką wiadomość LinkedIn wysłał do kilku milionów swoich użytkowników. Natomiast zdarza się, że wy nie będziecie mieli tej właśnie nawet imienia, także ważne, żebyście pamiętali, żeby użyć wartości domyślnej. To, co w Polsce jeszcze działa, to zadbanie o deklinację, bo jednak czujemy, znaczy wyróżniamy się z tłumu, jeżeli deklinujemy te zmienne typu imię. Natomiast w tego rodzaju operowaniu na zmiennych można popełnić też często bardzo, bardzo wiele błędów. Także trzy rzeczy, o których powinniście pamiętać. Pierwsza rzecz: wykorzystaj wiele obiektów. Jednym obiektem jest użytkownik i on może mieć te różne cechy, różne propertiesy, atrybuty czy inne zmienne, ale możecie mieć obiekt produktu, możecie mieć obiekt firmy i każdy z tych obiektów może mieć wiele atrybutów, czyli wasz klient może mieć ulubiony kolor, a wasz produkt typu zielony, a wasz produkt któryś jeden z tysiąca może mieć ten produkt w tym kolorze, czyli zielony, i te dane można połączyć. Zielony to jest kolor, ale na przykład taką datę możecie wykorzystać w ten sposób, że twoja subskrypcja kończy się za 3 dni, jeżeli na obiekcie subskrypcja przechowujecie datę tej subskrypcji. I trzecia rzecz, tak naprawdę takie zabawy zmiennymi wewnątrz treści, to pełne warunkowanie if-else, a dla tych bardziej technicznych to tak zwana Jinja. I tutaj inside joke, można naprawdę zostać programistą HTML-a. Wiedziałem, że ten dowcip nie siądzie. Natomiast wchodząc wyżej na krzywej dojrzałości personalizacji, mamy kwestię związaną z segmentacją. Segmentacja to prosty koncept. Bierzemy wszystkich naszych użytkowników, wymyślamy sobie jakieś kryteria segmentacyjne i dzielimy tych naszych odbiorców na grupy podobne, czy wychodząc z założenia, że grupy o podobnych cechach będą reagować w analogiczny sposób na naszą komunikację. I mi wydaje się, że bardzo wielu marketerów ma taki problem, że przerzuca te kryteria segmentacyjne, jak wiek, płeć, które były nauczane 20 lat temu na uczelniach, na właśnie te kryteria segmentacyjne, które trzyma w CRM-ie. No i jeżeli mamy takie kryteria i weźmiemy mężczyznę urodzonego w 1948 roku, który ma dwójkę dzieci, jest człowiekiem sukcesu, wolny czas spędza na nartach w Alpach, to mamy zarówno króla Wielkiej Brytanii, jak i króla czarnego roka. Dlatego ja polecam wam, abyście trzymali te kryteria segmentacyjnie zupełnie inne. Trzymajcie sobie kryteria segmentacyjne takie jak zachowania zakupowe, tutaj klasyczna RFM-ka, czyli Recently Frequently Monetary, albo etap lejka, czy etap na ścieżce klienta, według czy poziom satysfakcji, albo poziom zaangażowania, wykorzystania waszego produktu. Trzy rzeczy, o które warto zadbać w segmentacji swojej bazy w swoim CRM-ie albo CDP-ku. Zbieraj dane rozróżniające segmenty, bo wtedy będziesz łatwiej dzielił tych klientów na grupy, a nie wszystkie dane. Opisuj te dane. Niech każdy wie, co oznacza dany atrybut czy dany properties. W ogóle ja polecam tworzyć słowniki, bo inaczej nasz CRM wygląda jak stajnia Augiasza i nikt nie wie, co to znaczy klient VIP albo to są najlepsi klienci. Dodatkowa taka techniczna rzecz, dobrze jest agregować pewne dane. Jeżeli trzymacie każde zamówienie na oddzielnym evencie, to możecie sobie podsumować, ile ten klient był warty przez ostatnie 12 miesięcy i do tej wartości odwołać się bezpośrednio. Wspinając się jeszcze wyżej, na tej krzywej dojrzałości personalizacji mamy komunikację omnikanałową. I ja trochę dziwnie się czuję, mówiąc o tym, że musicie zainwestować w omnichannel w 2023 roku, bo pewnie ktoś stojący na takiej scenie 10 lat temu o tym mówił. Natomiast jako konsument widzę, że nadal bardzo wiele marek nie opanowało tej trudnej sztuki. Zmiany na rynku reklamowym powodują, że no idziemy, przesuwamy się z third party data i budżetów reklamowych na first party data i dane CRM-owe. Także wy też musicie w końcu zainwestować w dobry CRM i CDP, bo on umożliwi wam tak naprawdę wszystkie te elementy, o których mówiłem do tej pory, czyli zarówno kampanie masowe, jak i triggerowane, jak i dynamiczne pole, segmentację czy komunikację omnikanałową. I jedna porada, raczej zainwestujcie w narzędzie, które umożliwi wam skomponowanie, czyli MACH, Microservices, API First, Composable i Headless, a nie jedno wielkie rozwiązanie typu Salesforce czy podobne. Natomiast jesteśmy na konferencji o trendach. Chcemy się dowiedzieć, co jest zaraz. Także zaraz jest NBA, NBO, chociaż to nie jest tak naprawdę takie zaraz. Dla mnie systemy NBA, NBO to jest taka polska Izera. No niby jest, ale no nie do końca jest, nie? Już teraz będzie inna. I systemy NBA, NBO to systemy tak zwane Next Best Action, Next Best Offer. I w takich dużych systemach klasy Marketing Automation Tego rodzaju moduły są, gdzie możemy wybrać pewne KPI i decydować na podstawie, że chcę poprawić ten KPI, to muszę wysłać tą ofertę. To jest wybierane poprzez algorytm albo wybierane poprzez reguły biznesowe. Natomiast, no tak jak mówię, ja nie widziałem jeszcze, żeby to faktycznie działało, bo mogłoby to zadziałać w firmie, która ma totalnie niezmienialną ofertę przez 12 miesięcy w roku i nie ma w niej żadnej sezonowości, abyśmy mieli czas te algorytmy nakarmić. Jest natomiast wiele takich mądrych algorytmów różnego rodzaju rozwiązań, które robią bardzo często mniejsze rzeczy. I takim podstawowym algorytmem, o którym na pewno wszyscy słyszeliście, jest algorytm, który przewiduje, co nasz klient chce. To jest tak zwana personalizacja predykcyjna. I najbardziej klasycznym techniką są rekomendacje produktowe. I rekomendacje produktowe naprawdę działają. Dowodem anegdotycznym jest fakt, że 75% treści konsumowanych na Netflixie wychodzi z tych algorytmów. Natomiast ja nie wiem, bo to chyba ci, którzy tak sobie już w końcu wybiorą coś, no to wybiorą tylko te rekomendacje, a nie tylko scrollują, scrollują i w sumie nie ma co obejrzeć. Natomiast jak działają rekomendacje produktowe czy rekomendacje treści? W dużym, ale to bardzo dużym uproszczeniu. Jeżeli mamy użytkownika A i użytkownika B i użytkownik B kupił produkty X, Y, Z, to najprawdopodobniej jeżeli użytkownik A kupił produkty X, Y, to możemy mu zarekomendować produkt Z. A na samym szczycie jest coś, co już dzisiaj było omawiane przez kilka przypadków, a na LinkedInie jest tego dużo, dużo więcej, czyli generatywna personalizacja oparta o sztuczną inteligencję. Ja bardzo cieszę się, że na panelu było rozbicie tych kwestii, dlaczego daną wiadomość można rozbić na takie chunki. Bo jak spojrzycie na konstrukcję dobrego prompta, czyli definicję celu, zadanie, wskazanie kontekstu i to, co chcecie uzyskać, to to de facto są wszystko pewne zmienne, które w odpowiedni sposób możemy zaadresować do ChatGPT czy każdego innego modelu językowego, no i dotrzeć do tego szczytu, do personalizacji opartej o AI, gdzie każdy dostaje indywidualne wiadomości. Także tak wygląda krzywa dojrzałości personalizacji, czyli wiecie już, jak narysować tę sowę. Natomiast trochę trudno wziąć ten koncept, ten schemat i przełożyć do was, do firmy, dlatego stwierdziłem, że przyniosę dla was taki konkretny blueprint, jak personalizować doświadczenie w trzech krokach. Krok pierwszy.
Bierzemy na warsztat jakiś cel, KPI czy metrykę, którą chcemy poprawić albo którą chcemy osiągnąć. Krok drugi składa się z kilku elementów. Najpierw z naszej bazy klientów wybieramy segment użytkowników, u których będziemy chcieli ten KPI poprawić. Następnie definiujemy, co to znaczy ten segment, czyli definiujemy te behawioralne identyfikatory, czy też kryteria segmentacyjne, które przetrzymujemy w naszym CRM-ie, naszym CDP-ku, naszym, jak to ładnie kolega powiedział, one source of truth, tam sobie wybieramy tych użytkowników. Wybieramy też moment, do którego chcemy do niego uderzyć i kanał, którym wyślemy mu wiadomość. I na konkretnym następnie, jak to zbierzemy, to jest tak naprawdę ta wiadomość, ta taktyka, którą wysyłamy. I taki personalizacyjny blueprint na przykład dla Spotify'a wyglądałby w ten sposób, że jeżeli chcemy poprawić trzydniową lepkość aplikacji, czyli kwestie związane z utrzymaniem, z retencją, no to wybieramy sobie segment Young Professionals i Millennialsów, następnie definiujemy, że muszą od 3 dni korzystać z aplikacji mobilnej, słuchać muzyki i wybrać już jakieś preferencje. Moment to 8 albo 17, czyli moment, kiedy idą do szkoły albo wracają z pracy, albo idą, wracają z pracy. Kanał to notyfikacje push i wysyłamy w momencie przed i po pracy moment, kiedy oni rekomendacje playlisty, aby utrzymać ich w aplikacji. Natomiast wracając do historii, o której zacząłem. O 23:04 samolot uderza w taflę wody. Komputer pokładowy aż 75 razy ostrzegał przed przeciągnięciem za pomocą komunikatu STAL. A kapitan Dubois na 346 godzin, które spędził, ostatnich godzin, które spędził za sterami, tylko przez 4 pilotował maszynę osobiście. Cały czas był wylatany na autopilocie. Jest takie powiedzenie Fryderyka Nietzschego. Człowiek, który chce latać, nie może zacząć od latania, musi najpierw nauczyć się chodzić. I automatyzacja jest fantastyczna. Technologia jest super. Używajcie jej. Ale czy AI odbierze nam pracę? Mi się tak nie do końca wydaje, bo ktoś tymi algorytmami, pajączkami i tymi wszystkimi rzeczami musi sterować. Dzięki wielkie.
Dzięki.